No i siemandero! Taki wirnik dostałem dzisiaj od silnika 7,5 kW. Był pomysł, ażeby odzyskać z niego całe aluminium i zobaczyć, ile tego aluminium tutaj jest. Niestety poprzedniemu właścicielowi nie udało się tego dokonać. Nie wiem dlaczego, czy odpowiedniego pieca nie miał, czy nie miał jak zagrzać tego, żeby to wytopić. Bo tu tylko i wyłącznie poprzez wytopienie da się to załatwić sprawę. Także co? Zobaczymy, ile ten wirniczek waży od tego silnika 7,5 kW. No i zobaczymy później, jak ja z niego wytopię te całe aluminium, ile da się zarobić więcej. Stal w tej chwili u mnie na skupie jest po złotówce, także wszystkie kilogramy można zamienić na złotówki tutaj tego wirnika, a po przetopieniu, wytopieniu tego całego aluminium wiadomo, że cena pójdzie w górę. Także co? Sprawdzamy, ile to waży. Także co? Waga przygotowana. Ważymy, ile ten wirnik tutaj cały waży. Waży, proszę Państwa, 52 kg 200. 52 200. Proszę bardzo, 52 200. Także co? 52 200. Zobaczymy, ile z niego się uda mi wytopić aluminium. Wezmę go najpierw, żeby lepiej mi się to tutaj wytapiało. Wywalę tutaj ze środka ten cały wał. On jest wycięty tutaj tylko z brzegu, ale w środku on cały czas jest. Wezmę po prostu go, rozetnę i wtedy podejrzewam, że ten wał mi wyjdzie bez żadnego problemu. Także co? Zaczynam ciąć. Szlifierka gotowa, tarczę mam. Próbujemy.
No i powiem wam, że jestem miło zaskoczony, bo myślałem, że więcej tutaj tarcz pójdzie, a tu się okazuje, że tutaj poszła niecała. Z tej, co jest na szlifierce, to jest tyle. A tutaj jest oryginalna tarcza, czyli praktycznie rzecz biorąc z tej drugiej tarczy może poszedł centymetr, z tej ze 3, no z 2,5. No i jest przecięte. Teraz trzeba tylko ten wałek wywalić. Tutaj już żem wbił swoją siekierkę od dziobania otuliny na spawie. No i z tej strony też coś wbiję. Będę musiał poszukać przecinaka i spróbuję wyciągnąć środek. <coughs> Ten wałek stalowy. Wtedy będzie o wiele łatwiej nagrzać to wszystko, ażeby się wytopiło, bo mam plan taki, że po prostu tutaj u siebie w garażu rozpalę ogień w piecu w centralnym ogrzewaniu, chociaż teraz nie palę, bo jest plusowa temperatura na dworzu, no ale czego to się nie robi, żeby to wydostać. Drewno i tak mam, i tak za darmo. Także co, wyciągam wałek i wtedy rozpalam ogień w piecu. Grzeję warsztat, niech będzie tutaj też ciepło, chociaż trochę. No i tak, znalazłem jeszcze przecinak, no i chyba będzie delikatny sukces, bo o, wałeczek, proszę bardzo, nawet nie ma na nim żadnej szramy i piękny do toczenia wałek odzyskany. No a teraz to pójdzie na przetop. Miejmy nadzieję udany. Także teraz tu wyciągam tylko te moje kliny. O. Aż się wewnątrz poprzesuwały. Widać tutaj, nie? W środku, jak się poprzesuwały te całe rdzenie. No dobra, spróbuję to jeszcze przeciąć na pół, może mi się uda przecinakiem, bo nie chcę tego piłować już. Chyba że delikatnie napiłuję tarczą, żeby można było tylko wbić przecinak. No dobra, jadę, zobaczymy, żeby to wziąć na pół, będzie się lepiej to grzało. A grzanie wiadomo, żeby wytopić aluminium, bo aluminium jest przez całą długość. No i pęka pomału. Na pół.
No i teraz będzie dwie połówki. No i dobra. Można powiedzieć, że sprawa załatwiona.
No i teraz zobaczcie, ile tu jest tego aluminium jeszcze w środku. Wszędzie tutaj te białe, to wszystko jest aluminium, które zostanie wytopione stąd. Zostanie stąd wytopione i na pewno nie będzie to kosztował ten wałek 52 zł 220 groszy, tylko będzie kosztował trochę więcej. Tak mi się zdaje. A tutaj te blaszki może do czegoś się jeszcze przydadzą. Jakiegoś artystycznego pomysłu. Także co? Rozwaliłem to. Teraz rozpalam w piecu. No i wytapiam. No i tak, całe aluminium wytopione, jeszcze ciepłe. Myślałem, że będzie więcej tego, no ale jak to powiadają, darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Także mamy tutaj te całe aluminium wytopione z tego wirnika. Tutaj są te już tylko blaszki czyste. Nie ma w nich ani grama. No a może tam jakiś gramiczek by się jeszcze znalazł. Tak jak widać, tutaj trochę pobarwione jest, ale generalnie rzecz biorąc wszystko jest ładnie, ładnie czyste. Nie ma tutaj w tych szparkach nic aluminium. Także co? Zważymy to, ile to będzie ważyło razem tego aluminium z tego wirnika. Pamiętacie? Wirnik ważył 52 kg i 20 gram. No a aluminium ważymy teraz. No i dobra, patrzymy, ile tu jest tego aluminium. Ciepły jest, miejmy nadzieję, że ta reklamówka się mi nie stopi. Także patrzymy. O, proszę bardzo. A, powiedzmy, że prawie 3 kilo. 3 kg aluminium z tego całego wirnika dało. Także proszę bardzo, jest tutaj całe aluminium <laughs> wytopione. Także co, jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę. I teraz jeszcze nie wiem, po ile jest aluminium.
Powiedzmy, że po 5 zł, 3 kilo, czyli 15 zł. Czy się opłacało wytapiać? Jeżeli, tak jak ja, paliłem u siebie w piecu, żeby nagrzać warsztat, przy okazji wytopiłem, czyli praktycznie rzecz biorąc nie poniosłem żadnych kosztów, to się opłaciło. Jakby na to nie patrzeć, kurwa, i jest no te 14 zł do przodu. Także co, jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero.